Co my, rodzice, możemy robić na co dzień? Jak wspierać te nasze dzieciaki, żeby właśnie do tych kryzysów nie dochodziło?
Ja jestem zwolenniczką profilaktyki. Ja jestem zwolenniczką zapobiegania, a nie leczenia, chociaż leczyć też trzeba, jak już jest kłopot. Natomiast przede wszystkim chciałabym podpowiedzieć o takich kwestiach związanych z budowaniem relacji, zaufania w domu, żeby dzieci wiedziały, że mają w nas oparcie, że faktycznie jest takie miejsce stabilne dla nich i to jest właśnie dom. Oprócz budowania relacji i tego, żeby dawać przestrzeń do rozmowy, do wysłuchania tego, co się dzieje, do podpytania, co tam słychać i w domu, kiedy nas nie ma, co się w nim dzieje, i w szkole, i wśród rówieśników.
Mhm.
Na pewno ważnym elementem są też takie zajęcia, które rozwijają samoregulację, rozwijają samoświadomość, zajęcia, które rozwijają inteligencję emocjonalno-społeczną. Czy to takie, które dedykowane są dokładnie tym kompetencjom, czy inne, które też pomagają zadbać o te elementy, takie jak teatralne zajęcia, drama, też wszystkie rówieśnicze, gdzie piłka nożna, gdzie możemy wchodzić w jakieś interakcje, więc to, to, to jest kilka wątków, ale kluczowa sprawa to jest zadbanie o to, żeby dzieci i młodzież miały to poczucie bezpieczeństwa w domu. Drugą rzeczą jest poczucie bezpieczeństwa w szkole, czyli ta jasność ról nauczycieli, o których powiedziałam, na ile ten wychowawca jest faktycznie taką osobą zaufania, do której można podejść, na ile zbudował w ogóle jak, jakąś relację, kontakt z dzieciakami.
Mhm.
Teraz jest więcej psychologów, pedagogów w szkole, a więc też znaczenie tych osób jest ważne. Istotne jest, na ile oni siedzą u siebie i zapraszają tylko wtedy, kiedy trzeba coś naprawić, a na ile wychodzą do dzieci, proponują jakieś zajęcia, które rozwijają te umiejętności dialogu, dzielenia się swoimi odczuciami, mówienia o emocjach.